Cześć, witam Was na moim kanale Ty też potrafisz. Dawno mnie tutaj nie było, ale jeżeli śledzicie i oglądacie mój kanał, no to wiecie, że raczej nie należę do osób nagrywających systematycznie, więc no musicie niestety mi to wybaczyć. Ale dzisiaj wracam do Was z taką propozycją wianka z traw. Zobaczcie, wczoraj nazrywałam sobie przepięknych traw. Tu w kolorze takim fioletowym, tu taka trochę już bardziej trawa, nie wiem, czy to jest ten, czy to jest ten sam gatunek, czy nie, czy ona jest po prostu bardziej już rozwinięta, nie mam pojęcia. Tutaj jest jeszcze jakaś taka trawa, też ona fajnie wygląda, nie znam ich nazw, nie sprawdzałam. Jakoś nie jest to dla mnie istotne. Kiedyś, kiedyś pokusiłam się, żeby te nazwy, żeby posprawdzać te nazwy traw, no ale oczywiście i tak mi z głowy umknęły, która jest która. Tutaj wiem tylko, że to jest jedna z moich ulubionych traw i ta nazywa się akurat stokłosa dachowa. No ona jest po prostu przecudna, bo ona pięknie układa się i w wiankach, i w bukietach. Zobaczcie, najpierw jest taka zielona, a później zmienia kolor na taki, tutaj już trochę jest taka właśnie, zmienia kolor na taki fiolet, a potem jest całkiem fioletowa, więc można ją sobie w różnych kolorach nazrywać. I tutaj też jeszcze jakaś taka trawka trochę, trochę się kruszy, ale mi to akurat nie przeszkadza. Ja te swoje trawy staram się zrywać na takich bardzo słonecznych łąkach, w miejscach słonecznych, no bo oczywiście jest tam mniejsze zagrożenie tym, że złapiecie kleszcza. Ja przyznam, dużo chodzę po łąkach i kleszcza, znaczy się miałam, miałam kleszcza raz, ale akurat przyniosłam go, wiem, że na pewno z lasu. Więc z takich łąk odpukać jeszcze takiego niemiłego, niemiłego stworka nie miałam. No więc zobaczcie, już tutaj sobie zaczęłam troszeczkę wić ten mój wianek. Ja wspomogę się szałwią ogrodową, żeby dodać trochę koloru tym fioletowym trawom, więc mam tutaj już szałwię. Szałwia dość ładnie zasycha, także ona fajnie w tym wianku zaschnie.
I ja postanowiłam zrobić sobie taki dość duży wianek z trawy na drzwi. Zobaczcie, już tutaj zaczęłam. Wianek zaczęłam sobie na ringu drewnianym. Ring z trawy, myśl, z trawy, ring ze słomy myślę, że będzie w tym wypadku za gruby. Z drutu można również, ale ta trawa na tym drucie tak nam się trochę będzie źle okręcać, a ten właśnie ring drewniany jest idealny, bo nam trochę przytrzyma. No i myślę, że z wiciem żadnego problemu mieć nie będziecie, więc przystępuję do wicia. Ja sobie wstanę oczywiście, no bo y, może mi uciąć głowę, więc mogę do Was mówić z uciętą głową, nie wiem jak mnie widać. No i po prostu na przemian dokładamy sobie te trawki. Ja najpierw daję tą trawę taką sztywną, żeby ona mi trochę podtrzymywała te inne trawy, te lejące się trawki, więc najpierw sobie jako podstawę daję tą trawę taką bardziej sztywną, stojącą. I na przemian dodajemy różne trawy. Troszkę sobie przytnę. Trochę za bardzo sobie przycięłam. Dobra. Teraz damy troszkę tej trawki. Też jest bardzo fajna. Kiedyś z niej robiłam, chyba jest nawet na kanale, cały wianek robiłam z tej trawy. Na zbieranie tych trawek nie powiem, bo wymaga trochę od nas cierpliwości. Trzeba ją jeszcze trochę poobierać z tych takich traw. Tutaj sobie drucik przełożę pod te łodygi.
I dodamy kolorową szałwię, żeby troszeczkę więcej koloru miał ten wianek. No powiem Wam, że nazbierać taką trawkę, tą stokłosę, to naprawdę jest wyzwanie, ale naprawdę jest piękna i długo Wam przetrwa. W zasadzie to jak ona zaschnie, no to przetrwa tyle, ile chcecie. No trochę się potem już będzie kurzyć, ale pozostaje w niezmienionym stanie. Naprawdę ona jest idealna. Troszeczkę fioletowej.
No i zobaczcie, ja już swój wianek mam gotowy, piękny, naturalny, niepowtarzalny, za darmo całkowicie. Wystarczy udać się tylko na spacer i nazbierać tych pięknych traw i uwić sobie taki wianeczek. Ja teraz idę, powieszę swój piękny wianek na drzwi, a wy, jeżeli was skusił ten wianek, no to wybierzcie się na spacer i do dzieła. Ja uciekam, bo już mnie tutaj deszcz zastał. Dobrze, że jestem pod tą brzozą, to mnie troszeczkę ochroniła. Do zobaczenia. Zobaczcie, tak wianek prezentuje się na moich drzwiach. Jest naprawdę uroczy. Zobaczcie. Piękny, naturalny.